Starciu w wadze sześćdziesiąt kilogramów pomiędzy Denisem Gamezem z Witkowic, który walczy w narożniku czerwonym, a Tomaszem Konkolem z Paco Lublin z narożnika niebieskiego.
Cwaniacki, może teraz stanie, nie zabijaj się nim. Poczekaj, poczekaj, aż uda, nic nie zagrozi. Kiwaj się w lewo, dwa lewe, blisko niego, bloczki, od czego masz ręce. Nie puszczaj rąk, nie bój się na to, żeby dłuższe ręce. Z kiweczki, z bariery, po tym lewym, z dołu.
I za chwilę runda druga. Sędzia ringowy zaprasza do pojedynku finałowego i rundy drugiej.
Nie w tą stronę, w prawą stronę. W prawą stronę. W prawą stronę. Nie leć! Lewa ręka. Lewa ręka. Na boki, w prawą stronę. W prawą stronę. Nie bij się! Nie bij się! Nie bij się, lewa ręka. Nie bij się, lewa ręka. Ręce puszczaj już, dwa lewe! Dwa lewe! Dwa lewe już! I na dół! Blisko, bliżej nogi! Bliżej nogi! Lewa ręka, blisko, blisko! Blisko! Bliżej! Tak, blisko! Tak, tak, dawaj! Blisko! Lewa ręka! Tak, dawaj! Lewa ręka, na bloki, na bloki, na bloki! Hop lewy! Prawy lewy, prawy lewy! Stop! Trzyma cię już, słyszysz? To my! Prawy lewy! Stop! Tak, lewa! Dawaj lewa! Tak, dawaj! Już lewy! Dawaj lewy! Dawaj! Lewa ręka, już! Szybciej!
I za nami runda druga. Pojedynek bardzo wyrównany pomiędzy Tomaszem Konkolem w narożniku niebieskim z Paco Lublin, a Denisem Gamezem z Witkowic.
I za chwilę runda trzecia, a tuż po tym pojedynku będzie dekoracja w kategorii, w kategorii wagowej pięćdziesiąt cztery kilogramy wśród kadetów, a w tej chwili rozpoczyna się trzecie starcie pojedynku w kategorii wagowej sześćdziesiąt kilogramów wśród kadetów pomiędzy Denisem Gamezem z Witkowic narożnik czerwony, a Tomaszem Konkolem Pakolówny narożnik niebieski.
Kiwaj się! Tak! Jeszcze raz! Kiwaj się! Na bloczki! Na bloczki! Tak! Na bloczki! Dawaj, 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 dawaj! Blisko, blisko, tak, blisko! Blisko! Ręce bloczki! Tak! Tak, bloczki! Nie trzyma rękę sędzia, jak? Trzyma! Tak! Dawaj, już, dawaj, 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 dawaj! Bloki, bloki! Bloczki! I na górę, bloczki! Tak! Bloczki! Dawaj, dawaj! I bloczki! Bloki! Bloki, dawaj, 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 dawaj! Na górę! Blisko, blisko! Bliżej, ręce! Blisko! Blisko, dawaj! Tak, dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 już! Dawaj! Jedziesz, jedziesz, bliżej prawy! Odejdźcie! Tomek! Tomek! Zbud, zbud! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Już! Tak, i prawa ręka mocna! Kontru! Jedziesz, jedziesz! Tak! Jeszcze raz! Na górę! I na górę, dawaj, bliżej! Dawaj, dawaj, Tomku, teraz! Przyspiesz, Tomek! Chodź, chodź, dawaj! Przyspiesz!
I zakończył się pojedynek numer pięć dzisiejszych finałów, kategoria sześćdziesiąt kilogramów. Denis Gamez, Tomasz Konkol. Będziemy czekali na wyniki, a w międzyczasie za chwilę Za chwilę będzie dekoracja w kategorii
Mistrzostwa Świata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć oraz Mistrzostwa Europy Tursa Meile, pięciokrotny mistrz Polski Józef Milewski i Ryszard Krysiuk.
pięćdziesiąt cztery kilogramy. W międzyczasie ogłoszenie wyniku walki finałowej w kategorii sześćdziesiąt kilogramów.
Jednogłośne zwycięstwo na punkty odnosi Tomek Games Denis Witkowice.
Jednogłośnie wygrywa Denis Gamez z Witkowic.
I dekoracja wagi pięćdziesiąt cztery kilogramy.
A w tej chwili waga pięćdziesiąt cztery kilogramy.
Grupa wiekowa kadet, Wielki Patryk, Ostrawa, Ostrowski Dawid, Sos Adamie Gilowice, Biała Szymon, Ostychy, Miller Dawid, Szogun Mysłowice. Dekorują, jak mówiłem, Józef Milewski i Ryszard Krysiuk.
Dekoracja w kategorii, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt cztery kilogramy. Miejsce pierwsze Patryk Wielki z Ostrawy.
A kolejna dekoracja to waga pięćdziesiąt siedem, Podpolubowicz, Ostrawa, Dworak Wojciech, Papo Lublin, Hajczuk Paweł, G U K S K Witkowice i Biała Dawid, Mocn Tychy.
Miejsce drugie Dawid Ostrowski z Gilowic. Miejsce trzecie Szymon Białas i Dawid Miller. Szymon Białas jest reprezentantem M O S M Tychy, a Dawid Miller Szogun Mysłowice.
Ja proszę również o podejście tych zawodników do podium i te dwie dekoracje, jeśli by można było, czy mam sygnał, ewentualnie po zakończeniu tego pojedynku, który już przed nami, a jest to waga sześćdziesiąt trzy kilogramy, Smokowski Michael Knurów i Krzysztofas Irmantas Kowno, Litwa.
Czekamy na zwycięzców wagi pięćdziesiąt cztery kilogramy. Przypomnę, miejsce trzecie Dawid Miller, Szogun Mysłowice, Szymon Białas, M O S M Tychy. Miejsce drugie Dawid Ostrowski z Gilowic, a miejsc-, miejsce pierwsze Patryk Wielki z Ostrawy.
Najlepsi zawodnicy wagi pięćdziesiąt cztery kilogramy, Wielki Patryk Ostrawa, Ostrowski Dawid, Sosna Gilowice, Biała Szymon, Osm Tychy, Miller Dawid, Szogun Mysłowice.
Jest to dekoracja najlepszych zawodników w wadze pięćdziesiąt cztery kilogramy w kategorii wiekowej kadet.
A dekoracji dokonują Józef Milewski i Ryszard Krysiuk.
A szanowni Państwo, w ringu przygotowani są już zawodnicy w walce numer sześć dzisiejszych finałów w kategorii wagowej sześćdziesiąt trzy kilogramy. Cały czas jesteśmy w kategorii wiekowej kadet. Przygotowani są Michael Smokowski z Knurowa i Irmnas, y, i Irmantas Sistovas.